Ładny dzień na przyrodzie, także dobra okazja do tego, żeby znowu coś w aucie porobić dalej, rozumieć, o co tu chodzi. Kontynuuję pracę, yy, gdzie, tu gdzie skończyłem poprzednio, czyli usunąłem tą część od filtra i zatkałem tą tutaj rurę, którą wtedy nie wiedziałem, do czego to jest. To jest spływ yy, oparów oleju do odmy, znaczy z odmy do, do dolotu, żeby z powrotem się przepaliło. I tutaj w tym miejscu był kanał, który prowadził tutaj i tędy właśnie do tej rurki, która jest teraz zatkana. Czyli musimy się dostać do odmy, która znajduje się odma w tym miejscu, i w ogóle przeanalizować, przeanalizować, do czego to służy, jak to działa, bo tu są dwa elementy, nie jeden, ale to sobie po otwarciu przeanalizujemy. No i teraz bym chciał jeszcze wykonać test, zobaczyć, czy, czy u mnie to wszystko działa teraz prawidłowo, czy, czy coś się zmieniło, działa może nieprawidłowo. Także pierwszy taki test to odpalę auto i zobaczę po otwarciu korka, czy się jakiś dym wydobywa, czy nie. Test taki wstępny wykonany. Jakaś tam minimalna ilość oparów chyba wychodzi z tego korka, więc sobie jeszcze rozkręcimy tą odmę i zobaczymy. Natomiast po wyjęciu bagnetu nie ma tam jakiegoś ani podciśnienia, ani, ani ciśnienia, które by wypychało tą karteczkę albo wciągało. Neutralnie jest, czyli według mnie tak jak powinno być, czyli taka mniej więcej atmosferyczna, atmosferyczne ciśnienie. Ale rozbierzemy sobie odmę, zobaczymy, jak to jest zbudowane i jak to działa. Dostęp do odmy jest bardzo łatwy, pod warunkiem, że nie ma się intercoolera u góry, tylko z przodu. To wtedy wszystko jest proste. Zdjęcie kolektora dolotowego i tak dalej. Natomiast jak jest wszystko tutaj u góry pospinane, pomocowane, no to jest, wszystko staje się nagle trudne. Nawet odkręcenie tutaj czterech śrubek. Tak, tędy tutaj. Tu jest ten element. Teraz go wyjmę.
Dobrze. Po wyjęciu ukazują się nam dwa elementy. Pierwszy to jest ta część, separator oleju. Może to być w formie filtra albo w formie cyklonów. Tutaj mam, ja mam akurat cyklony. I druga część to jest zawór odmy. I teraz one są tutaj osobno na osobnych uszczelkach zamknięte. I teraz w pierwszej komorze, gdzie znajduje się cyklon, stąd opary ze skrzyni korbowej, z silnika trafiają do tej komory. Najpierw do, do tego komponentu, do separatora. Na tych cyklonach opary olejowe skraplają się i powinny wrócić. Tutaj powinien być, tutaj jest otwór, nie wiem, czy będzie go widać, otwór spływu z powrotem do, do skrzyni korbowej, tak? I on tutaj jest w tym miejscu, tu. Tu powinno spływać z powrotem do skrzyni korbowej. Mam nadzieję, że to latarka pokaże. Rzeczywiście tam jest coś takiego. I teraz dalej. To, co nie spłynie, to jest, znaczy może tak, pierwsza komora. Druga komora jest, ma tylko jeden, jeden odpływ na zewnątrz. I to działa w ten sposób, że to, co nie, to, co nie zostanie odseparowane i nie spłynie z powrotem, tak? To, co jest odseparowane, nie spłynie z powrotem, czyli z tych cyklonów nie wróci, tylko pójdzie dalej tu górą, przejdzie tędy, jeszcze sobie zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest, tędy przejdzie tu i, i wtedy dopiero spłynie tym kanałem na zewnątrz. I dodatkowo tu mamy, dodatkowo tu mamy zawór, który to zamyka, teraz jest otwarty akurat. Może zamknąć ten odpływ, że olej nie spłynie, a może go też otworzyć. Tak, taka jest zasada działania tego urządzenia. Tak jak się domyślałem, czyli pierwsza komora, separator oleju, ma tutaj kanał tędy, który prowadzi do odmy. I jak to, jak to działa? Tu są cyklony dwa, czyli po prostu dwa lej, stożki takie. I olej, opary gorące idą tutaj do tego cyklonu, wirują, schładzają się, dlatego to jest plastikowe, nie metalowe. B M W stosuje plastikowe elementy, żeby właśnie nie, żeby lepiej odprowadzać ciepło, żeby się tak nie nagrzewały. I tu się, i to skrapla się i może spłynąć. Później przychodzi taka tacka, która tutaj zamyka te cyklony.
Tutaj ciach. No i potem jest zam- zamknięcie tego od góry. Tak. Jest zamknięcie od góry. I tutaj przychodzi uszczelka. Jeszcze sobie ją wyczyszczę. I ten element wtedy wchodzi tu. Czyli on tak jest. Czyli tu opary idą z tej strony do góry. Co się skropli, to sobie spłynie z powrotem do skrzyni korbowej, czyli tu spłynie i tą, ta, tą wgłębieniem spłynie, a reszta, która się nie skondensuje, przechodzi do tego elementu. I omówimy go za chwilę. Element, czyli zawór, można przetestować dmuchając w niego. Słychać, że membrana jest cała, ale jeszcze sobie ją obejrzymy wizualnie. Wystarczy podważyć te zaczepy. No i ukazuje się membrana. Widać, że tu jest olej i woda też jest. Dobrze, wyczyściłem to. Teraz tak, tu przychodzi sprężynka i przychodzi ta membrana. Aha, i tu jeszcze zobaczcie, że jest, jest ten kanał, o którym mówiłem. Czyli te urządzenia pracują w tandemie. Najpierw opary przychodzą przez tę część i próbują separa- wyseparować, zostać wyseparowane. To, co się nie uda wyseparować, czyli jakieś resztki oparów, przychodzą tu na dół. I one są na dole. I jedyna droga ucieczki, jaką mają z tego, z tej komory, to jest przez ten otwór tutaj. Nie ma innej opcji. I teraz tak, jak przyjdzie ta membrana, tak, to ona tutaj, yy, jej zadaniem jest zamknąć ten odpływ, bo z tej komory, jeżeli tu spłynie, to już jest tylko wyjście do, yy, do dolotu, tak? Czy już ten olej jest stracony. I ta membrana działa tak, że ma zamknąć ten odpływ albo otworzyć. No i teraz pytanie, yy, kiedy ona ma go zamknąć, a kiedy otworzyć. U mnie to teraz nie działa, jest, wszystko jest w trybie otwartym, ale pewnie będę musiał to zrobić, za jakiś czas sobie zamknąć, no bo nawet teraz, gdybym wjechał do wody głębokiej, głębszej, no to woda by mi się dostała tutaj do skrzyni korbowej. Zima chwilowo odpuściła, więc można kontynuować pracę przy samochodzie, jakieś usprawnienia. Także dzisiaj kontynuuję coś, co zacząłem jakiś czas temu, czyli przeprowadziłem cały tutaj test dolotu i usunąłem tutaj tą część filtra, co spowodowało, że Tutaj, w tym miejscu pojawia się otwór. Pojawił się swobodny wypływ tutaj pod spodem. Zaczęło wypływać z tej tutaj odmy i z separatora tędy się wydostawały spaliny. Przedmuch, który jest w samochodzie, nadciśnienie. I, i było ryzyko, że te opary, które tędy się wydobywają, a wcześniej szły w rurce tutaj do dolotu i były spalane jeszcze raz. Teraz się pojawiło ryzyko, że te opary powietrza, mgiełka olejowa, może się skraplać na kolektorze wydechowym, który jest tutaj żeliwny. No widać, że nic się nie skropliło do tej pory, nie ma żadnej plamki olejowej. No ale takie są porady ludzi życzliwych, żeby lepiej tak tego nie zostawiać. Więc ja sobie tutaj wywierciłem, teraz w tym miejscu wywierciłem otwór. Tą część od dołu zaślepię. Tutaj mam silikon wysokotemperaturowy. Się nazywa C sześćdziesiąt, C osiemdziesiąt. Do trzystu osiemdziesięciu stopni jest, jest olejoodporny, to jest bardzo ważne, żeby go nie rozpuściło. To ten otwór od dołu zaślepię, a ten otwór, który sobie tu wywierciłem, w niego wkręcę złączkę i spróbuję połączyć to z dolotem. Czyli tak mniej więcej do stanu oryginału to wrócić. Zaczniemy od tego, że spróbuję tutaj wsiknąć, żeby oczyścić z powierzchni zaolejonych cała tutaj tą część, która tam jest. Głównie chodzi o dół, tak? Niech to sobie odparuje. I wtedy dół zaszpachlujemy, a w ten otwór wkręcę jakąś złączkę mosiężną. Dolny otwór został całkowicie zasylikonowany. I teraz muszę wkręcić jakiś element. Ten albo ten. Przygotowałem coś takiego. Skróciłem gwint, dlatego, bo tam jest płytko. Nie jest ten kanał zbyt, zbyt ten, zbyt głęboki, więc skróciłem. Teraz sobie to osadzę do wiercenia otworu w kolektorze w przejściu z pokrywy zaworów. Jednocalowe takie, dwadzieścia pięć milimetrów i było bardzo ważne, żeby było krótkie, tak? Że musi być cięcie i od razu koniec. Jak się przewiercę w otwór, żebym dalej nie wiercił, tak? Czyli zwykłe wiertło, czy zwykłe, myślę w tym sensie stopniowane, na przykład taka jodełka się nie nadawała, musiało być coś takiego.
Także do swojego zestawu kolejny sprzęt doszedł. Czekam, aż to wyschnie i będę musiał połączyć tą rurkę, rozciąć ją jakąś na dwie części, dołożyć jakiejś miedzi czy czegoś, zrobić to. To jeszcze będę myślał. Tak wygląda stan działań. Zwykłe hydrauliczne, miedziane odpady, które posiadałem. To będzie tu skręcone, tu będzie zlutowane kolanko, tu będzie też zlutowane i kawałek oryginalnej gumy B M W, którą przyciąłem. Ona wejdzie tu. Tak. I tak będzie połączone. Pod lekkim skosem w dół, żeby w razie czego olej mógł spływać. Także teraz będę to lutował na połączeniach. Tutaj, tutaj i tutaj. W trzech miejscach muszę zlutować. I będzie praca skończona. Chciałem użyć normalnego przewodu gumowego z taką właśnie, o, z taką średnicą olejoodpornego. Niestety w moim mieście nie znalazłem. I no nie ma, za małe miasto, nie robią. Mają tylko w tej średnicy mają już węże yy, wodne, czyli takie grube, sztywne, nieolejoodporne. <laughs> Wykorzystuję materiał, który mam w garażu, czyli bezkosztowo, za darmo. Miedź, która no nie jest może dobrym elementem, bo yy, przewodzi ciepło, tak? A to jednak guma izoluje, więc chyba lepsza by była. Polutowane, także montujemy na aucie.
Tak wygląda skończone dzieło. Tutaj jest opaska miedziana, która uszczelnia przy dokrę- po dokręceniu. Tu jest zlutowane, tu jest zlutowane. Tu było już wcześniej, miałem taki kawałek odpadowy. Tu jest zlutowane, pogrubione, żeby lepiej cybant złapał mi, tą, ta opaska złapała mi gumę. I na dole też jest na cybant y, oryginalne miejsce, w którym to powinno być. Także zachowałem oryginalny separator. Tu jest separator oleju, tu jest odma, nie widać akurat, tam jest odma w tym miejscu. I z odmy nadwyżki y, są, skraplają się tutaj, czy z, pod ciśnieniem są wypychane tu. Przechodzą sobie tutaj, tu i schodzą do, z powrotem do dolotu. Tu oczywiście można sobie jeszcze zamontować jakiś, jakiś catch can czy coś. Jak będę miał potrzebę, czy będę widział, że to jest niewydolne, to będę myślał dalej, ale na razie yy, po prostu bezkosztowo, tak, nie modyfikowałem tego, oryginalnych, yy, tego oryginalnego rozwiązania. A mam zaletę taką, że widzę kolektor, widzę tu wszystko, mam dostęp do turbiny. Także jeszcze odpalimy, zobaczymy, jak to chodzi. Także kolejne prace usprawniające samochód dobiegły końca. Co szczególnie czuć, jak na przykład dotknę samochód, ja to czuję, ale wystarczy, że znajduję się wokół nie, blisko niego, to czuję, że on roztacza wokół siebie taką aurę niezawodności, co mnie bardzo cieszy. I ja też muszę dbać o to, żeby tą, ta aura cały czas była, żeby ją jeszcze, tą niezawodność jeszcze poprawiać. Nie, nie ma znaczenia marka. W pewnym sensie rozwiązania, które są w danym modelu, mogą mieć znaczenie, natomiast marka nie ma znaczenia. Trzeba po prostu samochód dbać, trzeba cały czas odnawiać i szukać ulepszeń, które możemy wprowadzić. Także ja dziękuję jeszcze raz tutaj koledze, który mi zwrócił uwagę, że tutaj jest pewne ryzyko, tak, tego rozwiązania, które ja zrobiłem, czyli odciąłem i otworzyłem sobie wejście na kolektor, że tam mogą się skraplać jakieś opary, jakiś olej może kapać, może to doprowadzić do ryzyka związanego z poża- pożarowego. Więc no ja jestem safety is my friend, także ja tak to traktuję, że jeżeli ktoś mi daje dobrą radę, to czemu z niej nie skorzystać. Takie rozwiązanie, no nic mnie to nie kosztowało. Kilka godzin tam zabawy, przemyśleń, jak to rozwiązać, żeby zostawić oryginalną y, rozwiązanie B M, B M-kowe, czyli to separator i odmę, czy zostawić to w ogóle otwarte, no ale nie chciałem, bo wtedy odma nie działa, jak jest, jak jest, jak jest, y, nie ma podciśnienia.
Ta membrana przestaje działać, więc zachowałem oryginalne rozwiązanie, tylko je zmodyfikowałem pod moje potrzeby. Do zobaczenia w terenie.